Wszedłeś do pokoju i zapomniałeś po co. To nie przypadek. Znasz to uczucie? Idziesz z pełnym przekonaniem, że masz coś do zrobienia, przekraczasz próg i nagle pustka. Patrzysz wokół, próbujesz sobie przypomnieć, co miałeś zrobić, ale zamiast odpowiedzi tylko frustracja. Spokojnie, to nie skleroza, to efektdrzwi, prawdziwa sztuczka, jaką odstawia na tobie twój własny mózg. Naukowcy potwierdzili, że przejście przez drzwi działa jak reset pamięci krótkotrwałej. Twój mózg myśli, że skoro zmieniłeś otoczenie, to musisz mieć nowe priorytety. Stare informacje wyrzuca do kosza jak niepotrzebne zakładki w przeglądarce. Przez to zapominasz, po co właściwie tu przyszedłeś. To tak, jakbyś był bohaterem gry komputerowej, każdy nowy pokój to osobny poziom, a przekroczenie progu to zapis stanu gry. Nowe miejsce, nowa misja. Ale nie martw się, są sposoby, by przechytrzyć twój mózg. Jeśli chcesz uniknąć efektu drzwi, spróbuj mówić do siebie na głos. Idę po telefon, biorę klucze. Możesz też cofnąć się do poprzedniego pokoju, to często przywraca kontekst, pozwala odgrzebać zapomniane zadanie.